Ksiądz Michał Sopoćko po przebytej chorobie i dwumiesięcznej kuracji w Tatrach wrócił do Warszawy. Tym razem biskup Stanisław Gall skierował go do posługi duszpasterskiej w obozie szkoleniowym saperów na Powązkach. Do jego obowiązków należała opieka nad szpitalem wojskowym przy ulicy Dzikiej, opieka nad pierwszym pułkiem saperów na Marymoncie, urzędem gospodarczym oraz cmentarzem wojskowym na Powązkach. Nie ograniczał się jednak do obowiązków mu wyznaczonych przez kurię polową. Założył i stanął na czele Bratniej Pomocy Żołnierskiej, czyli organizacji charytatywnej, która otaczała pomocą rodziny wojskowych. Zorganizował także dwa chóry wojskowe, gospodę żołnierską oraz szkołę dla osieroconych dzieci z wojskowych rodzin. W lipcu 1920 roku w ramach swojego urlopu udał się do Wilna, aby odwiedzić rodzinę. Jednak nie zrealizował swoich zamiarów. Na przedmieściach Wilna natknął się na polskie wojska uciekające w popłochu przed Armią Czerwoną. Był zmuszony dołączyć do nich, aby przez Grodno i Białystok powrócić do Warszawy. Gdy dotarł do stolicy, nie czekał bezczynnie na wejście bolszewików. Razem z księdzem Zygmuntem Truszyńskim, marianinem z warszawskich Bielan, organizował wiece i spotkania mające na celu pobudzić Polaków do włączenia się w ratowanie odzyskanej niepodległości. Wskutek takiej działalności wielu mężczyzn zgłosiło się do wojska, by bronić ojczyzny. Ksiądz Michał otrzymał rozkaz wyjazdu do Krakowa. Jednak na swoją prośbę pozostał w Warszawie, by jako kapelan opiekować się żołnierzami. Tam powołał Straż Obywatelską pilnującą cmentarza powązkowskiego, by komuniści, słusznie nazywani zdrajcami sympatyzującymi z bolszewikami, Nie wykorzystywali poświęconego miejsca, jakim był cmentarz, na organizowanie spotkań i wieców antypolskich. Podtrzymywał także na duchu polskich żołnierzy. Był z nimi w sierpniu 1920 roku, kiedy wydarzył się cud nad Wisłą. Przyjął ten fakt z dziękczynieniem i już wtedy myślał o ustanowieniu święta Bożego Miłosierdzia, będącego dziękczynieniem za Bożą opiekę nad narodem polskim. Wspominając ten dzień cudu nad Wisłą, 15 sierpnia 1920 roku zapisał: Kto widział popłoch i bezład postępujących wojsk polskich i potem brawurowe ataki tychże w warszawskiej bitwie i uderzeniu nad Niemnem, ten nie może wytłumaczyć tego w sposób naturalny. I dlatego u ludu tę zmianę nastroju żołnierza polskiego nazwano cudem nad Wisłą. Wyproszony on został modłami wierzących, którzy w sierpniu dniem i nocą zalegali kościoły i kaplice, błagając o miłosierdzie Boże nad Polską. Zapraszamy za 2 tygodnie. To nie koniec pobytu księdza Michała w Warszawie. Co było dalej, dowiemy się w następnym odcinku.